Zrób papa. Ale rączką? Papa. Fajnie, nie? Jeszcze nie byłeś w takim miejscu. Na Ślęże powiedz, za rok temu wchodziłeś.
Gdziego? Coś powtarza, nie wiem, o co chodzi, że co, że co? Widzisz, trzeci raz powiedział, coś nie rozumiem.
Drzewo na końcu powiedział, że tu ciągle jest drzewo.
Tak?
Bardzo ładnie.
Drzewo? Drzewo jest? Tak? Tu jest drzewo?
Nie.
A co to jest? Krzaczek? O! <laughs>
Patrz, widzisz tą taką górę łysą, jak w Nowym Meksyku?
Widzę.
Ona była pełna drzew, to jest srebrna albo złota kopa.
Domyślam się, że
Chyba. Ale była pełna drzew i był jakiś kornik, musieli wszystko wytego.
Kornik!
No i musieli wszystko wyciąć, ale podobno sadzą coś.
No widać, że tam coś wyrosło.
Mają sadzić. Ale wycięli wszystko, nie?
No widzę.
Przez kornika.
Niszczyciel. Kornik.
No. Opierdoli całą górę.
Musisz przeklinać.
Ojebał. Zjadł. Jesteśmy przy schronisku, Madziu. No chodź, usiądziemy na chwilę w cieniu.
Papa.
Pa, pa.
Piciu? Ha, ha, ha. Jest, tak, piesek. Ale nie, bo piesek może nie lubić być głaskany. Chodź. Chodź.
Piesek jest tarmoszony przez dwie córy.
Tak? Może pogłaskać?
Może pogłaskać, nic nie zrobi.
Chcesz? Pogłaskać pieska, a delikatnie.
Jedyne, co może, to polizać.
Delikatnie. No. No.
Ta rasa bardzo kocha dzieci. To jest Maltańczyk.
O, ma tak.
Po prostu ona nawet warczeć nie umie. Ona tak grucha, jak się z nią nikt nie wita. A tak to nasze dziewczyny ją biorą, przytulają, śpi z nimi. To tak.
O, to też ma te włosy, tak?
Tak, włosy, tak.
Też tak samo. O, antyalergiczny. <laughs>
Wybieram piwo. Jesteś?
Za granicą.
A to jest tam czy tu?
Tu jest czeska, tu jest polska. Pisze C, a tu jest P.
Jasiu, powiedz mamie, zrób mamie papa. Papa. No, papików jest.
Ta ścieżka już na...
Nie, idź tam, bo cię wciągnie. Biskupia Kopa. Tak? 889.
Widzisz?
Widzę, no.
To nie jest ten od Sisi?
Nie wiem, poczytamy. Wygląda staro, to pewnie on.
A Jasiu?
Jasiu, jesteś?
<laughs> Jasiu, powiedz papa.
Jesteś? To co, schodzimy, no?
Tak.
Do schroniska. No. Biskupia Kopa zdobyta, to spadamy.
To jest tak źle.
Jest. Będzie spokój? Będzie spokój? <laughs> Wiesz co, duża kolejka jest. Naprawdę duża.
Nie ma sensu.
Bo wszyscy tutaj lecą, no.
Że dużo to jeszcze bardzo wolno idzie.
No.
O, nie ma sensu.
Co, myślę, że gdzieś tam na mieście coś zjemy, nie? Albo na wiosce.
Na mieście, no pewnie tak.
Tutaj możemy jakąś bułkę czy coś.
No nie, sobie to nie chcę.
Ale my też coś mamy.
A to ja kanapki tam mam.
Papa. No, papa. Zrób papa. Ładnie. Idziemy.
O! <laughs>
Ale w rękawiczkach poproszę. I dezynfekować cię.
O, to. Tak jakbyś nie widział, to można poglądać.
Nyskie Księstwo Jezior i Gór. Wow.
O, popatrz. Jakiś mały ziomek.
Aha.
Piccolo, nie?
No. No. A tutaj możesz patrzeć.
Pyk. <laughs> Uuu. <laughs> No, uuu.
Było blisko, nie?
Chcesz piciu?
Fajne? A chcesz telefon taty? No. Pokaż.
Powoli, powoli, Jasiu. Jasiu, nie biegnij. Nie. Bum. Prosto.
Ale nie, nie, nie. Pokaż, pokaż, pokaż. Puść. Puść, Jasiu. Nie siłuj się z tatą. Idziemy?
<laughs> Patrz na to. Co to za teleskop wyszedł. Podgląda mnie tata.
Mama trzyma?
<laughs> Co, idziesz tam, tak?